I tu mamy, to mi się mega, mega podoba. Ostatnia rzecz to jest coś, co ja mam znowu dać dziesięć na dziesięć. Hej moi kochani, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale i tym razem przychodzę do Was z filmem, w którym moja mama kupiła mi ubrania, więc zobaczymy, jak to się skończyło, czy pozytywnie, czy negatywnie. W sumie dawno nie było czegoś takiego na moim kanale, więc możecie jeszcze zostawić łapeczki w górę, subskrybować mój kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie. A jestem mega ciekawa, co tutaj mama dla mnie przygotowała pod ten odcinek. I pierwsza rzecz, coś takiego, no w sumie kolor w ogóle podobny trochę do mojego dzisiaj looku tutaj. I jest to sukienka, ej, ale jakaś dziwna, jakaś taka dłuższa, bym powiedziała. Aha, tu jest tak złapana u góry, coś w tym stylu, taki tutaj dekolcik. Zobaczymy ogółem, co z tego będzie. No jest dłuższa i z tego co widzę, to jeszcze jest rozcięta z tyłu, więc w sumie chyba zostaje mi po prostu to przymierzyć. I tada, tutaj pierwsza sukieneczka, ten kolor jest po prostu zarąbisty, tutaj też bardzo ładnie leży. Ona jest w ogóle taką figurkę fajną robi. Tutaj macie, moi drodzy, jeszcze tył. Przepiękne i to jest pierwsza rzecz i ja bym tutaj już chyba dała od razu dziesięć na dziesięć. No i tutaj kolejna rzecz, tym razem z takim misiaczkiem, sweterek z guziczkami. No jestem ciekawa, ja właśnie lubię tego typu rzeczy, więc to może ładnie wyglądać. Chyba czas, aby to przymierzyć. Proszę bardzo, teraz ten sweterek z takim futerkiem, on jest z Bershki i powiem Wam, że naprawdę przepięknie to wygląda, totalnie jestem zakochana, jak to się tutaj prezentuje. Macie ogólnie jeszcze z tyłu, mnie tutaj możecie zobaczyć, naprawdę jest on obłędny i chyba w tym odcinku muszę Wam powiedzieć, że będzie znowuż dziesięć na dziesięć i chyba będą same dziesiątki, ale moja mama tak piękne rzeczy po prostu powybierała. Tutaj mamy z Pulla, Pull and Bear, w sumie tam były Bershka, bo jedno i drugie nie wspomniałam. Taki jakiś topik, taka bluzeczka, w sumie do tych spodni, które mam teraz, ona jest tak, wiecie, fajnie tutaj z boku zebrana, ona ma krótki rękawek, czy takie bardziej ramionka, co to jest? No takie w sumie pół na pół. Ona jeszcze z takiego materiału, takiego trochę metalicznego, mam wrażenie. No jestem tego ciekawa. Mamy tą bluzeczkę taką, ona jest, powiem wam, że ładna, ale w sumie chyba taka, no taka codzienna bardziej, chociaż ma taki trochę lekko, chociaż na imprezkę też by się nadała, przez to, że jest taka lekko metaliczna. Tutaj z boczku jest tak złapana. Ja bym tutaj dała takie osiem na dziesięć, no bo w sumie jest ładna, ale taka bardziej zwykła. Ja jestem tą osobą, która jest fanką jakichś takich wykombinowanych bardziej rzeczy. Coś takiego ciekawego, takie z kokardeczkami, z Bershki ogólnie, taki rękawek, to jest taka, wiecie, koszula, trochę taki vibik tutaj to ma. Ej, ale w sumie tych spodni też to może być ładne, kurde, wam powiem. Tu jest parę kokardek rozwiązanych. Ej, to jest ciekawe, to mi się mega, mega podoba na razie. Dobra, przymierzamy. Elegancko nam się tu robi z tymi kokardeczkami. Ej, ona jest taka fajna, dopracowana, bo jak widać jest tutaj pełno takich detali i szczegółów, mi się to zawsze w ubrankach podoba. I ja bym w ogóle, no jeszcze tutaj ten taki rękawek, coś mniej więcej takiego nam się tu tworzy. I ja bym, kurczę, temu same dziesiątki by prawie powinny padać w tym odcinku, bo naprawdę te rzeczy są przepiękne, więc Zastana- Szczerze zastanawiam się, bo mam ochotę dać to dziesięć na dziesięć, ale nie chcę, żeby były same dziesiątki, ale w sumie takie dziewięć też uważam, że znaczy takie dziewięć i pół może tu dajmy. Jest taki top bardziej, ej, przepiękny taki błękitny kolor, w ogóle to jest jakieś strasznie małe, mam wrażenie, tak szczerze, jak sobie tak tutaj na to patrzę, nie wiem, albo to się rozciągnie, albo się w to nie zmieszczę, albo to się okaże y, coming soon, <laughs> tak bym to sformułowała. No i takie grube ramionka widzę, dobra, ubieramy. Tutaj mam ten przepiękny błękitny top, jest w ogóle ten kolor jest tak piękny, ja jestem zakochana w nim totalnie. I jeżeli chodzi o to, no to obłęd totalnie, wszystko tutaj ładnie leży, idealnie, te ramionka i tak dalej. Ja mam znowu dać dziesięć na dziesięć, ale no szczerze tak. <laughs> Coś takiego, jakiś chyba taki topik, vibe'em trochę lata, wakacje i w ogóle, jakoś rozcięty, tu jest tak złapany, on też chyba ma taki dekoldzik, taka koroneczka, ej, w sumie na takie ciepłe dni. Tu jest jakiś sznurek. Dobra, na razie nie mam pojęcia, co on robi, ale to jak ubierzemy, to się dowiemy. Ale na takie ciepłe dni myślę, że to będzie fajne. I proszę bardzo, tutaj mamy topik ogółem, taki z koroneczki. Tu mam wiadomo zasłonięte, natomiast tutaj tak fajnie przez tą koronkę prześwituje. Z boku on jest tutaj również bardzo ładnie tak złapany i nam to tutaj tak fajnie dynda trochę, tak to nazwijmy potocznie już. Tak on właśnie się prezentuje, ale, znaczy on jest, uważam, że ładny, ale ja bym dała temu takie, wiecie, osiem na dziesięć, bo mam wrażenie, że tutaj jeszcze może być coś ładniejszego, takiego na dziesięć na dziesięć, ale w sumie no to też jest fajne, takie topik, nie no ładny. Tu coś mamy, tylko ej, nie jest to poplątane, nie, czekajcie, ja muszę jakoś ogarnąć, to jest spula ogólnie, jakoś, o nie, dobrze, chyba coś takiego, tu jest jakieś takie rozcięte z przodu, to jest w ogóle takie imprezowe, wiecie, bardziej, ale mi się podoba, tu jest taka kokardka, trochę tak, że brzuszka widać, takie te cekinki. To jest w ogóle chyba jakoś na krzyż tu z tyłu robione, ale to jak ubierzemy, to przetestujemy, chyba jakoś mniej więcej coś takiego. Dobra, ubieramy. Tutaj mam tą wersję, to jest w sumie taki trochę vibe'em jakiejś imprezki, z przodu wiązane, bardzo, ale to bardzo ładnie wygląda, to mi się totalnie podoba, takie fajne, luźne i mimo tych cekinów jest naprawdę wygodne. To jeszcze ma ogólnie na plecach z kolei taki krzyż zrobiony, skrzyżowany na plecach z tyłu. Jeżeli chodzi o ten topik, ja bym mu dała taki dziewięć i pół na dziesięć, bo no jest naprawdę bardzo, bardzo ładny. Jeszcze ma w ogóle skrzyżowanie takie na plecach. Ostatnia rzecz to jest coś takiego ze Stradivariusa tym razem. Ej, to z kolei też może być ładne, bo to z takim dekolcikiem tutaj, taki długi rękawek, plecy, jeszcze coś takiego, taki topik a la bluzeczka. Ej, no to też może być fajne w sumie. Taką ze Stradivariusa, no ona mi ogólnie się zsuwa tutaj tak z ramionczek, w sensie wydaje mi się, że pewnie u innej osoby mogła być git, u mnie niestety tak jest. I jest jakaś taka bardziej zwykła, jakoś tak nie do końca mi to leży i tak dalej, więc ja bym tutaj dała takie w sumie sześć na dziesięć. Chodzi o te ciuszki, które tutaj miałam okazję przymierzyć. Powiem Wam, że moja mama naprawdę pobierała fajne rzeczy, bo w sensie Bądźmy szczerzy, moja mama ma też fajne właśnie styl i ładnie się mega ubiera, ale wiecie, mogłam też wykminić nawet bardziej już totalnie w żartach, żebym po prostu przymierzyła coś takiego bardziej śmiesznego, a tutaj jednak bardzo, bardzo, ale to bardzo ładne rzeczy mi powybierała. I tak właśnie wyglądają gdzieś tutaj wszystkie ubranka, które gdzieś tam moja mama właśnie mi zakupiła. Możecie pisać jeszcze wasze ocenki, jak wam się podobają i możecie w sumie w całokształcie napisać, czy uważacie, że mojej mamie dobrze poszło, czy też nie. No i dziękuję wam za oglądanie, możecie jeszcze zostawić łapeczki w górę, subskrybować mój kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie. No i co, do zobaczonka, pa pa!
Those celestial messengers reminding us that even the smallest rock can have a hand at sculpting worlds.